Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was kolejną propozycję zestawu komputerowego, tym razem na tak zwane przeczekanie. Wiadoma sprawa, że ceny kart graficznych są bardzo wysokie, a z ich dostępnością są spore problemy. Dlatego też stworzyłem zestaw bez karty graficznej, który kosztuje około tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa złote. Teraz omówię Wam wszystkie podzespoły, zaczniemy jak zwykle od płyty głównej. Ja wybrałem ASRocka A B trzysta pięćdziesiąt M Pro cztery. Moim zdaniem jedna z lepszych płyt, jeżeli chodzi o podstawkę A M cztery pod procesory Ryzen. Możecie oczywiście wybrać chociażby M S I Tomahawk, bardzo fajne płytki, natomiast ASRock, powiem szczerze, przypadł mi do gustu, bo mamy naprawdę sensowną sekcję zasilania. Gdybyście chcieli procesor podkręcać, jak najbardziej jest taka możliwość. Mam również dwa sloty na dyski M dwa, jeden na interfejs P C I Express, drugi na interfejs SATA. Oczywiście wyjście U S B trzy jeden na przedni panel obudowy, z tyłu również dość bogato, bo sześć portów U S B, również mamy jeden port U S B typu C, wyjścia wideo, które zdecydowanie Wam się w tym przypadku przydadzą, karta sieciowa oczywiście i prosta karta dźwiękowa. Procesor to Ryzen pięć dwa tysiące czterysta G z wbudowanym układem graficznym Vega jedenaście. Ja robiłem testy tego układu graficznego i powiem Wam szczerze, że spokojnie w każdą grę na ustawieniach niskich pogracie, a znajdą się również gry takie jak powiedzmy W O T, czy też Fortnite, czy też powiedzmy LoL, gdzie ustawicie sobie spokojnie suwaki na średnie. Procesor ma dołączone chłodzenie boksowe i tak naprawdę bez podkręcania ono w zupełności wystarcza, natomiast gdybyście chcieli ten procesor podkręcić, to warto zaopatrzyć się w coś wydajniejszego. Tak czy inaczej, moim zdaniem podkręcanie samego procesora niewiele daje, lepiej tutaj skupić się na podkręceniu układu graficznego i spokojnie powinniście z niego wycisnąć tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset megaherców. Wiadoma sprawa, że w przypadku tych procesorów, a zwłaszcza wbudowanych układów graficznych A P U, czy też jak to woli I G P U, ważne są szybkie pamięci. Dlatego dobrałem pamięci HyperX Predator dwa razy cztery gigabajty, taktowanie trzy tysiące megaherców, opóźnienia C L piętnaście. Moim zdaniem taktowanie dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy megahercy to jest kompletne minimum w tych procesorach, a najlepiej pocisnąć pamięci troszeczkę wyżej. Podejrzewam, że te pamięci spokojnie udadzą Wam się podkręcić na wartość trzy tysiące dwieście megaherców. Ja robiłem takie porównanie, jaki właśnie wpływ ma taktowanie pamięci na wydajność tego układu wbudowanego w ten procesor i naprawdę szybkość taktowania pamięci daje niezłego boosta. Dysk na system i na dane Toshiba P trzysta jeden terabajt. Oczywiście jest to zestaw dość budżetowy, także nie dawałem tutaj dysku S S D, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście taki dysk na system sobie dorzucili. Zestaw zasilany będzie Silentium P C Vero L dwa pięćset watów, certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. Mamy czarne, płaskie okablowanie. Dodatkowo jest ono bardzo elastyczne, także łatwo będzie ułożyć je w obudowie. Zasilacz nie jest głośny. Mam tutaj w wentylatorze łożysko ślizgowe, wprawdzie nie jest ono tak wytrzymałe jak powiedzmy kulkowe, ale będzie zdecydowanie cichsze, także zasilacz nie powinien dać Wam we znaki. Naprawdę fajna jednostka i mogę z czystym sumieniem ją polecić. Wszystko to zamknięte będzie w obudowie Silentium P C Regnum R G cztery. Moim zdaniem w tym przedziale cenowym, czyli około sto pięćdziesiąt złotych, jest to jeden z lepszych wyborów. Obudowa posiada w komplecie już trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrowe, dwa na froncie, jeden na tyle. Mamy również wbudowany kontroler obrotów, możecie wszystkie wentylatory pod niego sobie podłączyć. Również wbudowany czytnik kart, jest to konstrukcja dwukomorowa, także fajnie będzie można poukładać kable Nie będą one w niczym wadziły i przeszkadzały. Skrzynka dość pojemna, bo pomieści Wam chłodzenia wysokie na sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów, mówię oczywiście o chłodzeniach na procesor i karty graficzne długie nawet na trzysta osiemdziesiąt milimetrów, plus mamy wsparcie dla chłodzenia cieczą, tak naprawdę dla kulerów I O i na froncie, i na topie obudowy. Gdybyście chcieli ten zestaw składać na już, to można pokusić się o kartę graficzną G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti z czterema gigabajtami V RAM na pokładzie, około osiemset dwadzieścia złotych. Natomiast moim zdaniem do takiego zestawu warto wsadzić kartę typu G T X tysiąc sześćdziesiąt czy też powiedzmy R X pięćset siedemdziesiąt. Ja robiłem testy tego procesora z tą właśnie kartą i wprawdzie każda gra praktycznie pójdzie na ustawieniach wysokich, poza być może Watch Dogsami, no i w Battlefield jeden, gdybyście chcieli mieć te stałe sześćdziesiąt F P S ów, trzeba byłoby zjechać z ustawieniami na medium, czyli na średnie. Także moim zdaniem lepiej dołożyć do lepszej karty, a jak mówiłem wcześniej, na tym procesorze spokojnie pogracie sobie w każdą grę na ustawieniach minimalnych, czyli możecie przeczekać ten okres, kiedy karty graficzne są niedostępne i kiedy kosztują one dość spore pieniądze. Także tak wygląda moja propozycja zestawu komputerowego. Piszcie oczywiście w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Przypominam również o promocji w sklepie morele kropka net dla moich widzów. Kupując komputer za minimum tysiąc pięćset złotych i używając odpowiednich kodów, opis tej promocji w opisie tego filmiku, macie darmową wysyłkę i do wyboru albo pendrive'a za symboliczną złotówkę lub też składanie komputera za symboliczną złotówkę. Ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeszcze zapraszam Was na stronę g dwa a kropka com, gdzie można kupować, sprzedawać gry, a z kodem, który zobaczycie na ekranie, macie trzy procent cashbacku. Gdybyście byli zainteresowani, zachęcam. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.